Zaczynasz, Krzysztof, odcinek.
Nie.
Zaczynaj. Jeszcze jedna rzecz? Musi być kurczaczek oczywiście.
Siemanko widzowie, dzisiaj nowe wafle. Już kiedyś były, ale jest nowy smak.
Nie takie nowe.
I jest ze mną dzisiaj Bocian.
Już myślałem, że mnie nie przedstawisz.
I mamy dzisiaj nowy kas u mnie.
Wafle dzik kukurydziane o smaku paprykowym. To jeszcze możemy dla takich świrów tutaj makrosiki pokazać. 5 zł? No to przystępna cena.
I dostępne w Lidlu.
Mała zawartość tłuszczu, a dosłownie niska.
Niestety,
Nisko jak Krzysiu.
No to co, przechodzę do mojej ulubionej części na tym kanale, mojej, jak i pewnie pana Mateusza z mojej lewej strony.
jak wszystkich, kto nie lubi,
Konsumpcja. Panie Mateuszu, proszę zjeść. To jest kolor niejednolity. Widać takie, że to jest posypane w takie pasy po jednej stronie. Także stuknij się. Smacznego. Jeśli mam być szczery, to bardziej to mi smakuje jak jakieś wafle pomidorowe. Mi pomidorem bardziej smakuje niż papryką.
tamte były lepsze.
Smakuje jak zupkę chińską taką pomidorową, to smakuje właśnie jak taka zupka chińska pomidorowa. Aczkolwiek czuć też smak tego wafla, nie czuć samego takiego, tej pseudo papryki, co tam jest, nie czuć samej papryki, to jest
No tak samo było tamte serowe.
czuć smak wafla, to jest na plus. Smak niepodobny do papryki, prędzej jakby powiedzieli pomidorowe, to bym uwierzył. No smaczne są jak dla mnie. Aczkolwiek te poprzednie, co żeśmy testowali, były lepsze. Nie pamiętam, ile wtedy dałem. Tak szczerze teraz bym dał jakieś, nawet jestem w stanie powiedzieć, że ósemkę, bo mi smakują. A tobie, Mateuszu?
Taka szóstka.
A dlaczego szóstka? Dlaczego tak nisko?
Bo Krzysiu jest niski.
Dobra, niski człowiek, niskie loty, koniec rozmowy.
Tak.
Także tutaj widzimy się w następnym odcinku.
A Maciek?
Siemano!